Dlaczego Doda w Krainie Czarów?
Trochę przechodzę na drugą stronę lustra, bo zmienia się u mnie dużo w życiu, jeżeli chodzi o zawodowy aspekt oczywiście. Poza tym lubię postać szalonego kapelusznika. Ma bardzo fajne dwie zasady, którymi się kieruje, że tylko szaleńcy są coś warci, tudzież dziwacy. I czas zapomina i wybacza wszystko, czy tam na odwrót. Warto się <laughs> pochylić ku temu stwierdzeniu w moim wieku.
Od kogo dostałeś pierwsze życzenia dzisiaj?
<laughs> Od Slasha. Ale on miał zmianę czasu. Bitch.
<laughs> No to chyba całkiem nieźle można wejść w kolejny rok życia.
Że się walentynki spędza samotnie, to miłe na początek drugiego dnia.
Czy to już się kończy, czy ty wchodzisz w kolejny etap po prostu bijatyki o swoje życie prywatne ze swoimi byłymi? Czy to już jest koniec?
A co teraz mówisz o kim?
No teraz już pierścionek był oddawany, więc chyba już nic więcej ci nie pozostaje.
A nie, to moim zdaniem jest wielki początek telenoweli. Natomiast nie mam...
Serio?
No niestety nie z mojego powodu, ja nie jestem jakby inicjatorem tego. Natomiast jakby ja już w ogóle nie będę się ustosunkować do tego. Naprawdę czas darmowej promocji zakończył się. Zakończył się, dzisiaj mam 33 lata, jutro się budzę. Jeżeli będzie mi zarzucone nawet, że nie wiem, po prostu cokolwiek, że stalkuję jego matkę od 2 lat, to nie zareaguję.
Zapytam też o firmę producencką, bo to jest jakiś spory krok. Zresztą ja kiedyś rozmawialiśmy, czy idziesz w stronę aktorstwa po przygodzie w Teatrze Imka. Mówiłeś, że nie wiem, nie mam na to czasu za bardzo, a tymczasem <clears throat> no.
Po spektaklu rzeczywiście, na spektakl przychodziło bardzo dużo reżyserów i rzeczywiście proponowano mi rolę. Pierwszy Vega, który przyszedł na spektakl i mi rolę w Pitbullu zaproponował. No, szczerze mówiąc, to mnie bardzo zachęciło i to było fantastyczne. Pierwszy scenariusz i czytać tę rolę. Natomiast ja się nigdy nie będę nazywać aktorką, nie chcę obrażać prawdziwych <laughs> aktorów, w ogóle nawet nie chcę stawać w szranki w jakiejkolwiek konkurencji z nimi, bo nigdy nie będę aktorką i traktuję to jako nawet nie przygodę, po prostu jakąś tam romans z moim talentem może. That's it. Muzyka jest moją największą miłością.
Ale wiesz, że niektóre aktorki mają focha i na przykład nie przychodzą na premiery swoich filmów, bo ty tam też byłaś.
Tak? Na który?
No na przykład na ostatniego Pitbulla.
Nie, wszystkie przyszły.
Cieleckiej nie było.
Tak? No te, co były, były przemiłe i bardzo miłe. Jeżeli rzeczywiście te aktorki, z którymi mam kontakt i rozmawiałam z nimi na premierze i na afterparty i naprawdę się świetnie bawiłyśmy, myślą tak jak ty myślisz, to znaczy, że świat filmowy jest jeszcze bardziej dwulicowy niż mój muzyczny i naprawdę chapeau bas.
Szybko przeleć przez przyszły rok. Co się wydarzy?
Wydaję płytę DVD, kolejną moją koncertową. Jestem producentką filmową, więc dwie, trzy produkcje filmowe, między innymi międzynarodowa, będziemy wchodzić na rynek polski. Zagram w filmie, zagram w serialu, wydam kolejnego singla przed wakacjami, bardzo fajny teledysk z moim, jak się okazuje, fantastycznym kolegą, który jest teraz w Hell's Kitchen, Michał Bryś.
A to widziałem to na...
Wiem, ale ja nie wiedziałam, że on jest takim świetnym kucharzem.
Byliście?
Ja go zobaczyłam jego ogromny plakat, który jest 44 razy większy niż kiedyś moja reklama na Pałacu Kultury, wiesz. I mówię, o wow, on mi zrobił dżagę, więc stwierdziłam, że to fajnie zatoczyło koło i razem z zespołem Virgin postanowiliśmy z nim nakręcić. No dużo pracy, dużo pracy, ale będzie spoko.
No dobra, no to idziemy się bawić.
No.
Powodzenia, trzymam kciuki.
Let's get party started, bitches!